No właśnie, Avengers Endgame. Jak tutaj zrobić jakąkolwiek recenzję tego filmu, kompletnie nic nie spoilerując, bo od razu powiem, bracia Russo naprawdę nie kłamali, kiedy mówili, że lwia część materiału, który widzieliśmy w trailerach, generalnie ta część, której można było jakikolwiek nadać kontekst, to zaledwie pierwsze dziesięć, może piętnaście minut.
We're in the end game now. Before we're done, we still have one promise to keep. If we can't protect the Earth, you can be damn sure we'll avenge it. Whatever it takes.
Za wszelką cenę będę starał się unikać jakichkolwiek spoilerów w tym materiale, a jest to tyle trudne, bo zwykle mam taką politykę, że odnoszę się do rzeczy, które widzieliście w trailerach i w ten sposób mogę o czymś tam mówić. Trailery są zwykle jakoś przekrojowo przez film przechodzą, więc mogę mówić o tym czy tamtym elemencie i jakoś sobie radzę. No tutaj oficjalne materiały ukrywały właściwie wszystko, więc no będzie trochę problemu i będę naprawdę starał się omawiać to stąpając jak po szkle, więc będzie to bardzo nietypowa, może nawet nie tyle recenzja, co jakieś moje pierwsze wrażenia, bo tak konkretnie, spoilerowo pewnie pogadamy dopiero po weekendzie na kanale Napisy Końcowe, gdzie pewnie w grupie sobie poomawiamy, może zrobimy jeszcze jakiś live, żeby z wami pogadać, także zachęcam was na pewno do śledzenia napisów końcowych, jeżeli takie rzeczy was interesują. No a teraz moje kompletnie niewykonalne zadanie, czyli moje wrażenia niespoilerowe po Avengers Endgame. Jak można się domyślić, oczekiwania były absolutnie ogromne, a przy okazji naprawdę nie było wiadomo, co w tym filmie będzie, bo <laughs> była bardzo, bardzo um, ograniczona kampania reklamowa. W sensie była bardzo rozmuchana, ale jednocześnie właściwie nie zdradzająca nic, jeśli chodzi o przebieg tego filmu. Odwiemy tylko tyle, ile jest na początku. Thanos pstryknął palcami, zniknęła połowa żyjących istot we wszechświecie, nasza drużyna opłakuje ten stan, pojawia się Captain Marvel w pewnym momencie, jak widzicie w trailerach, i jest ta inicjatywa, zbierzmy się, polećmy, skopmy dupę Thanosowi, zabierzmy mu rękawice, pstryknijmy palcami i odwróćmy wszystko, co się dzieje. I tak jak mówię, to jest samo wprowadzenie filmu, to, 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 ta inicjatywa, to co widzimy w tym, w tym zwiastunie, to jest absolutnie począteczek, może pierwsze dziesięć minut, nawet nie piętnaście. A co dzieje się dalej? No tego oczywiście nie zdradzę.
I, i mówię, dalej powiedzmy, że film potrafi bardzo, bardzo zaskoczyć. Film potrafi bardzo przejść na najróżniejsze tory, których można nie, się kompletnie nie było można się spodziewać, ale jednocześnie wiele pojawia się rozwiązań, które myślę, że gdzieś tam w sieci już krążyły. I to jest też rewelacyjne w tym filmie, bo on znajduje bardzo fajny balans w tym, żeby w jakiś sposób zaspokoić oczekiwania fanów, ale jednocześnie, żeby ich zaskoczyć. I na przykład Robert Downey junior w jednym z wywiadów powiedział, że absolutnie nikt nie przewidzi zakończenia Endgame i powiedzmy ostatecznego jakiegoś rozwiązania konfliktu, no z tego co czytałem nikt nie przewidział, nigdzie nie pojawiła się teoria, która jest w tym filmie, a jednocześnie wiele rzeczy, które wydarzyło się w tym filmie jest, pokrywa się z różnymi teoriami fanów, które krążyły w sieci. Pewne rzeczy, które fani koniecznie chcieli zobaczyć w tym filmie, faktycznie się w nim znajdują. I to jest niesamowite, jak Russo znaleźli kompromis i, i jednocześnie mogli w ten sposób na pewno zaspokoić widza. Niektóre filmy, które są prowadzone z takim rozmachem, mają też często problem z podziałem na akty. Jednak w przypadku Endgame to absolutnie nie występuje. I spokojnie jest pierwszy akt, jest drugi akt, jest trzeci, który jest bardzo, bardzo widowiskowym finałem. I tak kompletnie ogólnie pierwszy dotyczy pewnego właśnie ustawienia pionków na szachownicy, może pokazaniu, jak każdy radzi sobie z tymi stratami, w jakiej sytuacji znajduje się każdy z bohater, który, który przeżył całe to pstryknięcie. Drugi akt, kompletnie nie zdradzając nic o nim, to jest heist. I dlaczego to jest heist, będziecie musieli sami zobaczyć. Tu nie mówię absolutnie nic. Natomiast trzeci to jest prawdopodobnie jeden z najbardziej widowiskowych momentów kina, jakie kiedykolwiek istniało. Po prostu. Jest to... Miałem łzy w oczach, tyle powiem. Miałem autentyczne łzy w oczach, kiedy to oglądałem. Nie mogę się doczekać, ponieważ tą, ten, tą recenzję nagrywam po pokazie prasowym. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę to z widownią fanów, która pójdzie na ten film, bo wiem, że będą wiwaty, wiem, że będzie bite brawo, będą zachwyty, będzie yes, będzie wow, będzie wszystko to i, i po prostu nie mogę się doczekać, bo ten film, a szczególnie ten trzeci akt, ma tak dużo takich momentów, momentów, które będziemy wspominać. To, to jest ten moment, pamiętacie na przykład w Civil War, ten moment, kiedy Ant-Man stał się Giant Manem, czy ten moment, kiedy Doctor Strange robi jakieś niesamowite rzeczy w walce z Thanosem. Są te, te momenty i jest ich naprawdę sporo, szczególnie w trzecim akcie, więc yy, tak, trzeba będzie to zobaczyć. I ogólnie, tak jak często się narzeka, że filmy superbohaterskie mają ten problem z tym trzecim aktem, żeby to domknąć, bo trzeba było tyle przedstawić i tak dalej, że trzeci akt jest przez to inny. Endgame się to nie tyczy. Endgame się to w ogóle nie tyczy. Trzeci akt jest Ponieważ ma taką podbudówkę i mam na myśli nie, nie Endgame i dwie godziny wcześniejsze tam z hakiem, tylko mam na myśli dziesięć lat M C U, to, to trzeci akt jest autentycznym podsumowaniem tego wszystkiego. I nie będę tutaj owijał w bawełnę. Cały ten film jest jedną wielką laurką dla tych dziesięciu, już właściwie jedenastu lat M C U. Cały ten film ma tak dużo odniesień do przeszłości. Jest zrobiony z, przede wszystkim z myślą o fanach, którzy śledzili do tej pory filmy, że naprawdę nie wyobrażam sobie, że można wejść i obejrzeć film Avengers Endgame kompletnie na świeżo, nie znając M C U. O tyle, co myślicie, a w Infinity War też tak mówili. Nie, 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 nie. Infinity War przy Endgame to jest spokojny film stojący na własnych nogach, w którym osoba, która zaczyna ten film oglądać, jest w stanie zrozumieć, kto kim jest i jakby jakie ma motywacje, nawet jest w stanie jakoś żyć z tymi bohaterami. Endgame tak nie działa. Y, jasne, fabuła tego filmu, jeżeli ją rozłożylibyśmy na części pierwsze, nie jest wyjątkowo skomplikowana, ale emocje związane z tym, co się dzieje, pewne domknięcia fabularne kompletnie nie wybrzmiewają, jeżeli nie znamy losów tych bohaterów, nie wiemy, przez co przeszli przez całe te dziesięć lat, właściwie od pierwszego Ironmana. To jest ten sposób odnoszący się do, do całej historii, powiedzmy, Marvela. I jest to o tyle interesujące, że normalnie w jakimkolwiek innym filmie to by nie przeszło. Nie można robić filmu, który będzie tylko dla fanów, że tak powiem. Ale ponieważ Infinity War zarobiło, wiecie, ponad dwa miliardy, no tutaj zaryzykowano i faktycznie zrobiono film tylko do fanów. Wydaje mi się, że to jest jedyny film w historii, może kiedyś będzie inny, ale do tej pory absolutnie jedyny film w historii, jedna sytuacja, w której faktycznie można zrobić film tylko dla fanów. Faktycznie można zrobić film tylko dla tych osób, które siedzą w tym uniwersum, które znają go od dłuższego czasu. To jest film dla nich, to jest laurka od całej ekipy tworzącej Marvel, nie tylko braci Russo, bo jak wiemy, dużo więcej osób, nawet reżyserów współpracowało nad tymi filmami. To jest laurka w kierunku ich filmów, to jest laurka dla fanów, to jest po prostu jeden wielki list miłosny do tych postaci, które zarówno twórcy, jak i fani kochają. To jest naprawdę te ostateczne podsumowanie. Mam na myśli nie, że ostateczne to domyka wszystkie wątki i tak dalej, ale jeżeli ktoś, jeżeli w tym momencie M C U miałoby się skończyć, to mielibyśmy niesamowicie dobre wspomnienia po dziesięciu latach i cholernie satysfakcjonujący koniec. No właśnie, bo jeśli chodzi o wątki, nie będę mówił, czy wiecie, że ktoś umarł, nie umarł, absolutnie taki, takich rzeczy tutaj nie poruszam. Natomiast cała masa postaci miała naprawdę świetnie podomykane swoje osobiste wątki, które przechodziły przez całą masę filmów.
Jak możecie się domyślić, cała fabuła skupia się przede wszystkim na szóstce oryginalnych Avengers. Tak, jakąś rolę oczywiście odgrywa Ant-Man, Nebula, Rocket, Carol Danvers gdzieś tam się przewija tu i tam, ale jak możecie się domyślić, całe skupienie jest na oryginalnej szóstce. Zresztą jest wobe- do, do nich w napisach końcowych, nie, nie w jakiejś scenie po napisach, coś takiego, tylko same napisy końcowe jakby mocniej wytłuszczają naszą szóstkę startowych Avengers i to przede wszystkim jest film o nich, to jest film dla nich i to jest ten film, który właśnie najbardziej ma pokazać fundamenty, na których wszystko zostało zbudowane i wątki tych właśnie, tej szóstki postaci są naprawdę fajnie podomykane. Jasne, czy, czy ktoś ma kolejny rozdział, czy nie, wszystko jest możliwe. Natomiast, tak jak mówię znowu, jeżeli nigdy więcej mielibyśmy nie zobaczyć żadnej z tych postaci, nie byłoby z tym absolutnie problemu. Wydaje mi się, że jakby dostali, dostali swoje i, i, i naprawdę ładnie ich podsumowano. Film ma zdecydowanie bardziej stonowany humor. Jest oczywiście cała masa w nim dowcipów, ale na pewno jest na zupełnie innym biegunie niż, nie wiem, Thor Ragnarok czy Strażnicy Galaktyki. Chociażby z powodu również wagi tego, co stało się w Infinity War, więc jak możecie e, od razu założyć, no bohaterom nie jest do śmiechu po tym wszystkim, co, co miało miejsce i przez cały film będzie się ten raczej poważniejszy ton tego napięcia, tego, o co walczą nasi bohaterowie, co próbują osiągnąć. No nie jest to, nie jest to rzecz, z której można by sobie pożartować. Więc tak, znajdą się oczywiście powody do śmiechu, ale myślę, że film będzie przede wszystkim działał na inne emocje. Na pewno nie, niejednokrotnie wzruszy. No i odniesie się do takiego punktu trochę nostalgii, za, dla szczególnie, tak jak mówię, jeżeli naprawdę śledzicie te filmy i jesteście fanami. No i ma całą, <laughs> całą masę momentów, które już, wiecie, naukowo i absolutnie zawodowo, profesjonalnie są określane jako fuck yeah momenty. Tego, tego, tego jest naprawdę dużo. Nie jestem w stanie za wiele więcej dodać, jeśli chodzi o Endgame, żeby naprawdę nie spoilerować. Naprawdę nie mogę tutaj poruszać właściwie żadnych innych wątków. Podsumowując, po prostu powiem, że jestem z tego filmu cholernie zadowolony. Jest to absolutnie idealne domknięcie dużej części uniwersum, jakieś podsumowanie, jakieś zaspokojenie dla mnie jako fana, które odnosi się do, do, do no już szmat, szmat czasu, jakby nie patrzeć, do, do tych dziesięciu lat filmów, które śledziłem, e, które analizowałem, o których rozmawiałem z znajomymi na kanale obojętnie. No to jest taki piękny ukłon po prostu w stronę widzów od, od zarówno twórców, od właściwie całej ekipy. I no nie mógłbym być bardziej zadowolony z oglądania czegoś takiego. To nie jest idealny film, to nie jest film z niesamowitą intrygą, to nie jest film, który, który miałby być jakiś niesamowicie zaskakujący. Nie, żeby brakowało zaskoczeń, ale on przede wszystkim skupia się właśnie na tej, na tym niesamowitym poczuciu tego, co to jest, kim są ci bohaterowie, Jak oni ze sobą funkcjonują, jak funkcjonują w stosunku do tych, którzy odeszli, jak funkcjonują, jak, jakie my mamy z nimi relacje. To jest cały film oparty głównie na, na uczuciach, na uczuciach i jeszcze raz uczuciach. Tak jak mówię, nie brakuje w nim ani trochę e, widowiskowych scen, szczególnie cały trzeci akt jest jedną wielką właściwie widowiskową sceną, która działa świetnie, ale myślę, że uczucia to jest taki najmocniejszy element, więc jeżeli jesteście fanami M C U, po prostu nie wyobrażam sobie, że ten film mógłby wam nie podejść. Absolutnie nie widzę takiej opcji. Jeżeli śledziliście wszystkie filmy i generalnie jesteście fanami, nie wiem, dziewięćdziesiąt procent tych filmów, nie mówię, że musicie absolutnie za nimi szaleć, ale uważacie, że dziewięćdziesiąt procent filmów, które pojawiły się w M C U, sprawiło wam, nie wiem, radość, przyjemność w oglądaniu, to nie jestem w stanie sobie wyobrazić, że, że ten film by wam nie podszedł. Myśl-, myślę, że będziecie naprawdę w jakiś sposób wzruszeni, kiedy, kiedy on dobiegnie końca. Ja, ja na pewno byłem. I właściwie to tyle, jeśli chodzi o, o moje bezspoilerowe podsumowanie. W filmie nie ma absolutnie żadnych scen po napisach. Pierwszy raz chyba w Marvelu nie ma absolutnie żadnych scen po napisach. Co jest właściwe? Co jest właściwe, kiedy film ma być jakimś zamknięciem pewnego rozdziału, to ma absolutnie sens, więc nie musicie czekać na nic. Możecie wyjść, jak tylko pojawiają się pierwsze napisy końcowe. Nic tam się nie kryje, nie teasują żadnego nowego rozdziału i to jest według mnie świetne zagranie. Twórcy chcą, żebyśmy się wszyscy skupili na tym filmie, na tym, co tu się stało, na tym, jak wiele wątków zostało domkniętych i, i, i tak, tak to wygląda. Czekam oczywiście, co dalej, jak niektóre wątki dalej się potoczą, jak rozwiną się też no, nowe, inne wątki, jak, jak, jak się to wszystko rozwinie, jaki będzie kolejny rozdział w M C U, ale muszę powiedzieć, że po tym, co tutaj dostałem, jestem, jestem cholernie usatysfakcjonowany ostatnią dychą i, i tym naprawdę pięknym, pięknym domknięciem. Także z mojej strony dzisiaj to wszystko. Do następnego razu. Cześć.